Firma Janas, producent i dystrybutor mięsa, przetworów oraz wysokiej jakości regionalnych produktów wędliniarskich, poleca wszystkim swoje wyroby. Idealne na każdą okazję, na ciepło i zimno, na rodzinne i towarzyskie spotkania przy stole, na kanapkę do pracy czy jako przekąska w podróży. Produkty przez nas wytwarzane są nie tylko smaczne, ale przede wszystkim zdrowe, co potwierdzają certyfikaty gwarancji jakości i bezpieczeństwa żywności BRC i IFS.
Największe atrakcje Podhala w jednym miejscu. Spływ przełomem Dunajca, park miniatur oraz park linowy w Niedzicy, wodne atrakcje Term Gorący Potok w Szaflarach, park rozrywki Rabkoland w Rabce Zdroju, najlepsze trasy narciarskie na Kotelnicy Białczańskiej, wyjazd kolejką linową na Kasprowy Wierch i wiele innych. Kup bilety online, bez kolejki, bez stresu, z dużymi rabatami nawet do 40%. www.mt7.eu.
W wydaniu ciąg dalszy losów absolwentów PPWSZ-u. Parada projektów edukacyjnych. Wernisaż Violetty Dąbrowskiej. Dobry wieczór. Jest czwartek, 23 czerwca. Izabela Suska. Rozpoczynamy wiadomości. Zapraszamy na dalszy ciąg cyklu o losach absolwentów Podhalańskiej Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Nowym Targu. Tym razem rozmawiamy z Piotrem Kędzierskim, pilotem wycieczek zagranicznych.
Mija 15 lat od chwili, kiedy w Nowym Targu po raz pierwszy zabrzmiało Gaudeamus Igitur. Przez te lata mury Podhalańskiej Wyższej opuściło tysiące absolwentów. Z naszą kamerą sprawdzamy, jak sobie radzą na rynku pracy. Piotr Kędzierski, absolwent studiów licencjackich PPWSZ w Nowym Targu, pilot wycieczek zagranicznych.
Pracując na Wyższej Podhalańskiej Szkole Zawodowej, faktycznie spotykam bardzo wielu różnych studentów i muszę powiedzieć, że ich stosunek względem przyszłej pracy można podzielić na trzy takie podstawowe grupy. Po pierwsze i chyba największa grupa to są studenci, którzy jeszcze nie mają na siebie pomysłu, jeszcze nie wiedzą, co będą w przyszłości robić. Co jest zastanawiające i zaskakujące, bo na tym etapie wydawałoby się, że już powinni, obierając jakiś wybrany przez siebie kierunek, wiedzieć. No a jednak, jak pokazują rozmowy, wcale tak nie jest. Druga grupa studentów to są w przypadku Podhala studenci, którzy mają Jakby gdzieś tam w zapleczu rodzinnym pewną pracę. To znaczy są to studenci, których na przykład rodzice prowadzą pensjonaty czy hotele tutaj w regionie i oni wiedzą, że będą mieli tą pracę, wręcz ją mają już, bo najczęściej od najmłodszych lat już gdzieś tam pomagają rodzicom w pracy, a po prostu wykształcenie traktują jako coś, co pomoże im tą pracę lepiej wykonywać, ale jest to też taka sprawa ambicjonalna. Po prostu chcą mieć wyższe wykształcenie, no i uważają, że to jest dla nich ważne. I trzecia grupa studentów to jest grupa studentów, którzy potrzebują wykształcenia, ponieważ widzą w tym możliwość awansu. Faktycznie tak jest, są to ludzie, którzy pracują na przykład w hotelach czy w termach i wiedzą o tym, że żeby piąć się w tej drabince, po tych szczeblach kariery, to wyższe wykształcenie jest niezbędne.
Jedziemy z ludźmi i pokazujemy im to, co chcą zobaczyć, taki jaki mamy plan. Realizujemy w 100% plan, który jest założony, który jest przedstawiony przez biuro. Także od początku aż do końca cały czas współżyjemy z tymi ludźmi, jakkolwiek to brzmi, może w cudzysłowie, ale pomagamy im dostrzec, zrozumieć to, co napotykamy na trasie, wszystkie zabytki, wszystkie miejsca, które mijamy, pokazać im to w jak najprostszy sposób, żeby to zrozumieli, żeby podróże nie były dla nich męczarnią, a przyjemnością.
Oferujemy studentom kilka kursów wpisanych w tak zwany moduł zawodowy. Chodzi o to, żeby w ramach studiów studenci zdobywali uprawnienia, licencje czy certyfikaty, które mogą im w tej pracy w przyszłości pomóc.
Szkolenie pilota, które odbyło się na naszej uczelni, dało mi bardzo dużo. Po pierwsze, dało mi odwagę, aby zacząć jakoś starać się o taką pracę, żeby pracować w takim zawodzie. Po drugie, dało mi to doświadczenie pewne pod okiem pani prowadzącej, pani Kasi. Mogłem zniwelować jakieś błędy, które jeszcze na początku, nawet gdy jeszcze nie pracowałem, tak? Pozwoliły wyprostować to, co było źle, to, co było tak. Nie mówię, że nie popełniam błędów, bo każdy, jesteśmy tylko ludźmi, każdy popełnia błędy, ale to dało taki początek, taki pewien start w pracy tego pilota. Było to, no i oczywiście było dużo zabawy w tym jakby połączone praca z zabawą w tym całym szkoleniu, także było to w sposób bardzo fajny, zorganizowany, mi się podobało i dzięki temu jestem teraz, pracuję tam, gdzie pracuję.
Kurs pilota wycieczek to jest jeden z tych właśnie, które w ramach modułu zawodowego realizujemy na turystyce. To jest kurs, który ma przygotować młodych ludzi do podjęcia pracy jako pilot wycieczek międzynarodowych. Chcielibyśmy i staramy się, żeby mogli łączyć pracę z podróżami, czyli z tym, co wszyscy kochamy najbardziej, żeby mieć wakacje w pracy.
Destynacje, które udaje się z moim biurem, to jest to Chorwacja, Bułgaria i Włochy. Są to wakacyjne grupy wycieczkowe, także te trzy destynacje to są główne miejsca, w które podróżuję wraz z moimi klientami.
Że jest szereg ofert na terenie naszej uczelni, która pozwala czy pomaga w przyszłości zaistnieć na rynku pracy. Staramy się, żeby to nas wyróżniało wśród wyższych szkół na terenie Małopolski i wydaje mi się, że w przypadku turystyki i rekreacji dobrze się to sprawdza.
I sprawia mi to ogromną przyjemność, ponieważ mogę zobaczyć miejsca, których praktycznie nigdy w życiu bym nie zobaczył, bo jednak podróże kosztują, to wymagają wiele czasu oprócz jakiejś pracy. Także tutaj jestem w pracy, mogę zobaczyć wiele miejsc, nauczyć się o nich dużo, powiedzmy, przygotowując się do jakiejś trasy, trzeba się o nich nauczyć. Także jak to ktoś powiedział kiedyś, podróże kształcą, ale tylko wykształconych ludzi, tak? I to jest, można połączyć tutaj to pożyteczne, przyjemne z pożytecznym. Także praca daje mi dużo satysfakcji dzięki temu, że podróżuję i mogę zobaczyć dużo miejsc na świecie.
W gminie Poronin po raz pierwszy zorganizowano paradę projektów edukacyjnych. Więcej o tym, czym jest ta impreza, w materiale Marcina Szkodzińskiego.
Parada projektów edukacyjnych została zorganizowana przez Komisję Edukacji i Polityki Społecznej Rady Gminy Poronin. W zeszłym tygodniu zorganizowana została gala, na której uczniowie szkół prezentowali swoje projekty, które były realizowane w kończącym się roku szkolnym.
Jest z nami 19 uczestników projektów, są przedstawiciele tych projektów, mają wspaniałe stoiska. Na swoich stoiskach uczniowie prezentują efekty swojej pracy. Jednym z elementów, który decydował o kwalifikacji do parady projektów, bo była to też forma konkursu, było przede wszystkim kreatywne podejście do tematu projektu, ale również wykorzystanie TIK-u, czyli technologii informacyjno-komunikacyjnej.
Poprzez realizację projektów Komisja Edukacji chciała aktywować zarówno młodzież, jak i nauczycieli do bardziej aktywnej formy nauki.
Pojawiły się projekty, które z jednej strony nawiązują do tego, czego się dzieci uczą w szkole, czyli nawiązują do treści z podstawy programowej, ale w fantastyczny sposób pogłębiają te treści, pokazują w nowy, ciekawy sposób i to o to chodzi w metodzie projektów. To też przyznajemy, że bardzo nam się podobają.
Na czas finałowej gali sala gimnastyczna Zespołu Szkół imienia Legionów Polskich w Poroninie została zamieniona w innowacyjne targi wiedzy. Co można było zobaczyć na stoiskach?
Można zobaczyć wirtualną wycieczkę po zamku w Malborku, grę, w której pojawiają się wojska krzyżackie i Wielki Książę Litewski ze swoim wojskiem. Są projekty o tematyce również historycznej związanej z 1050. rocznicą Chrztu Polski. Następne projekty nawiązują do jakichś wędrówek turystycznych, do promowania walorów regionu. Również są projekty takie bardzo nietypowe, O nakryciach głowy z całego świata i możemy zobaczyć czapki, czapeczki i tak dalej. Więc projekty są bardzo, bardzo ciekawe.
Nowa forma pogłębiania wiedzy i aktywizowania uczniów tak bardzo przypadła do gustu nauczycielom i komisji, że na przyszły rok szkolny planowana jest już druga edycja Parady Projektów Edukacyjnych.
Góralski Przystanek już po raz kolejny gościł wyjątkowego artystę. Tym razem była to poetka Wioletta Dąbrowska. Prezentujemy jej artystyczny debiut.
Pani Wioletta pisze wiersze od 10 lat, głównie o tematyce religijnej. W Góralskim Przystanku miała okazję zadebiutować przed publicznością, prezentując swój dorobek liryczny. Utwory są pewną formą jej osobistej modlitwy.
Skąd natchnienie? No, natchnienie właściwie od Ducha Świętego i po prostu wiara w to, że jednak jesteśmy tutaj na chwilę, a później przeniesiemy się gdzieś indziej i po prostu ta wiara, która jest we mnie i myślę, że wspólnota, w której jestem, właśnie Światło Taboru, daje mi taką nadzieję na to, że właśnie tworzę i poza tym moja rodzina, moje dzieci też są taką iskierką w tym, że jednak mam te natchnienia i one praktycznie, no, jeżeli podróżuję, prawda, podróżuję, czy jestem w górach, to tutaj właśnie są te natchnienia gdzieś w takich różnych miejscach szczególnych, gdzieś sakralnych, prawda, w kościołach, to wtedy praktycznie później powstają te wiersze.
Wspólnota Światło Taboru, do której należy artystka, istnieje już od 6 lat. Została założona na górze Tabor, miejscu szczególnym dla chrześcijan, gdzie dokonało się Przemienienie Pańskie. Właśnie w tej wspólnocie pani Wioletta poczuła ogromną potrzebę głoszenia Ewangelii za pomocą liryki. Przedstawienie pod tytułem „Nie samym chlebem żyje człowiek” zadedykowała swojemu mężowi.
Dedykacja dzisiejszego wieczoru dla mojego zmarłego męża. Rok temu po długiej walce z rakiem odszedł mój mąż i dla niego właśnie też tutaj tworzę, że tak powiem. I poezja jest taką odskocznią, prawda? Jest taką odskocznią, gdzie właśnie idą te wiersze, piszę je, tworzę. Mąż chorował, prawda? Było to dla mnie traumatyczne przeżycie, gdy odchodził i wiedziałam, że ja muszę zostać, prawda? Mam trójkę dzieci, muszę je wychować.
Wyjątkowości całemu wydarzeniu nadała piękna oprawa muzyczna w wykonaniu Oliwii Polak i Aleksandry Kutyły.
Myślę, że to było na pewno coś dla mnie potrzebnego. Taki występ również jako tło, ale właśnie też jakby w tym uwielbieniu dla Boga. Wszystko jest właśnie, również u mnie w rodzinie właśnie wszystko jest, dąży właśnie ku Bogu.
ku uwielbieniu. Także myślę, na pewno było to bardzo potrzebne, nie tylko w kwestii takiej właśnie wprawy muzycznej, co właśnie tego uwielbienia.
Pani Wioletta żywi nadzieję, że to nie ostatni jej wernisaż. Pierwsze marzenie o występie przed publicznością zostało już spełnione. Teraz artystka planuje wydanie tomiku własnej poezji.
Dziękuję za uwagę. Życzę spokojnej nocy.
Firma Janas, producent i dystrybutor mięsa, przetworów oraz wysokiej jakości regionalnych produktów wędliniarskich, poleca wszystkim swoje wyroby. Idealne na każdą okazję, na ciepło i zimno, na rodzinne i towarzyskie spotkania przy stole, na kanapkę do pracy czy jako przekąska w podróży. Produkty przez nas wytwarzane są nie tylko smaczne, ale przede wszystkim zdrowe, co potwierdzają certyfikaty gwarancji jakości i bezpieczeństwa żywności BRC i IFS.
Największe atrakcje Podhala w jednym miejscu. Spływ przełomem Dunajca, park miniatur oraz park linowy w Niedzicy, wodne atrakcje Term Gorący Potok w Szaflarach, park rozrywki Rabkoland w Rabce Zdroju, najlepsze trasy narciarskie na Kotelnicy Białczańskiej, wyjazd kolejką linową na Kasprowy Wierch i wiele innych. Kup bilety online, bez kolejki, bez stresu, z dużymi rabatami nawet do 40%. www.mt7.eu.